Siemanko, z tej strony Sogaraż. Nie zwracajcie na to uwagi, że e, mam nick Kitty Pysia, bo to jest jeszcze ze starego konta. E, Okej, dawno już nie było Robloxa, więc postanowiłam, że nagram, a e, jest dosyć ma dosyć e, krótkie to, więc, e, więc to nagram. Jak się domyślacie, jest tu Herobrine, Herobrine i Minecraft. Wii. Okej, dobra. I lecimy. Jeśli pod tym filmem będzie dziesięć łapek w górę, nakręcę kolejny film z Robloxa i kolejne obby. Okej, hop, hop, a ja ci, hop, a, ej, człowieczku, bekonowe włosy, sio. No, a tu kolejne bekonowe włosy. No dalej, no. No, czekać mi się nie... O, jesteśmy na diamencie, na diamencie, op, na diamencie. No, nie z... No, co za świnia! This is a pig. Nie umiem angielskiego. Okej. Okay. Hop, hop. E, I pod tym filmem w, e, tym, w komentarzach chcę hashtag hashtag escape Herobrine. To, co macie tutaj, escape Herobrine for a surprise. Tak, nie umiem angielskiego, ale chcę, żebyście napisali escape uh, Herobrine. Hashtag escape Herobrine. To wtedy, jak będzie też dziesięć takich komentarzy, to nagram kolejny odcinek. Wii! Trzeba się radować. E, no, dobra, tutaj blok świetlny, tu, je, to są kamienie, znaczy to są kostki bruku. Tu jest redstone, mm, tu jest e, arbuz albo melon, tu jest lawa, tu jest znowu. E, I są, jest lód. Mhm. Idealnie mi to idzie. Już. No, może jeszcze zdążymy drugie obby. Hop. Noż. Ja nie mogę. Op. Dobra. I z tego od razu na ten. Nie udało się. No niestety. Trzeba się z tym pogodzić. No.
Aha, i liczę na to, że będzie, będą jeszcze jakieś subskrypcje, bo jak będzie czterdzieści subskrypcji, nakręcę live'a. Więc postarajcie się. <laughs> No, dobra, tu co my mamy? Dobra. Chyba pół tego obby przejdę. Tak, żebyśmy się zmieścili w pięciu minutach. To jeszcze dwie minuty. No, idź człowieczku, no. I powiedzcie, mam fajny strój. No, idealny, nawet z logiem tego, z logiem Robloxa. A w ogóle nie mam Robuxów. No. Jak mówiłam wcześniej, zbieram ekipę do Robloxa. Więc jeśli ktoś ma Robloxa i chciałby dołączyć do mojej ekipy, niech napisze w komentarzu jakiś fajny komentarz. Ja mu przypnę serduszko, a jak napiszę mu dostałeś się do ekipy, wtedy wiecie, co się stanie. Będzie w ekipie. Mi brakuje jeszcze, e, czekajcie, ja, mm, Kitty Ryana, e, czyli jeszcze dwóch, dwóch, dwóch mi brakuje, więc zgłasz, zgłaszajcie się, bo czas leci. Dobra, ile tu już mamy? Cztery. I hop, i hop. Dobra. Myślę, że ten odcinek Wam się spodoba. Yy, I nie... A ja cię, mikrofon mi się przesunął, przepraszam. Dobra. Yy, mam tu mikrofon, więc spokojnie, spokojnie, wszystko będzie dobrze, nie trzeba się denerwować. I jakby ktoś chciał dołączyć do mojej ekipy, na dole komentarz. I niech napisze jakiś fajny komentarz. Ja mu przypnę serduszko, a jak mu napiszę, dostałeś się do ekipy Big Milk, idź. Od razu wam mówię, Big Milk to mój kotek, czasami będzie też na odcinkach. Więc nie rób mikrofonu. Dobra. E, więc no. To pa, pa. I pamiętajcie, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby wam dyndolił, jak będzie nowy odcinek i kiedy. I macie zostawić dziesięć łapek w górę. Nakręcę wtedy kolejny odcinek z Robloxa i może z ekipy, jeśli ktoś się jeszcze zgłosi. To pa!